Dziecko nie traci matki dlatego, że jej nie ma. Traci ją dlatego, że ona kocha za bardzo mężczyznę. Dziecko nie potrzebuje idealnej matki, potrzebuje obecnej matki, takiej, która daje mu uwagę. Ale kiedy kobieta daje miłość mężczyźnie, a nie dostaje jej od niego, jej energia zaczyna odpływać. I wtedy dziecko traci coś, czego nie da się nadrobić. Traci bycie widzianym, traci bezpieczne ramiona, traci spojrzenie, w którym może się przejrzeć. Matka jest obok, ale jej nie ma. Bo cała jej miłość płynie do dorosłego mężczyzny, który stał się emocjonalnym chłopcem. Dziecko uczy się wtedy jednej rzeczy. Moje potrzeby są za duże. Nie wolno mi chcieć. Muszę radzić sobie sama, sam. I potem to dziecko dorasta. Nie czuje siebie, nie wie, czego chce, nie potrafi przyjmować miłości, bo nigdy jej nie dostało tyle, ile potrzebowało. Dlatego mówię to głośno. Kiedy kobieta wraca do siebie, dzieci wracają do życia.